W sercu Alaski, w wojskowej bazie Anchorage, rozegrał się dramat. Świat wstrzymał oddech, obserwując szczyt, który miał zdefiniować przyszłość. Czy był to triumf dyplomacji, czy raczej bezprecedensowa kapitulacja? Media amerykańskie okrzyknęły to fiaskiem dla Stanów Zjednoczonych bez odczuwalnych rezultatów. Ale czy na pewno? Czy to nie była celowa gra? Natychmiast po tym wydarzeniu uruchomiono potężną medialną maszynę wściekłości. Europejskie i amerykańskie media prześcigały się w negatywnych opisach. Donald Trump był przedstawiany jako słaby i zagubiony. Władimir Putin jawił się jako pewny siebie władca sytuacji. Czy to przypadkowe zbieżności? Wielu w to wątpi. Apogeum krytyki nadeszło z nagraniem Arnolda Schwarzeneggera. Ikona popkultury, były gubernator Kalifornii, nazwał Trumpa chłopcem, fanem i szmatą. Powiedział, że Trump po prostu sprzedał nasz wywiad, sprzedał system sądowniczy, sprzedał w ogóle całą Amerykę. Jak potężne te słowa. Wstrząsnęły Ameryką. Wideo stało się wiralem, a memy zalały internet. Hasztagi takie jak Jerry PutinPuppet i Ari TraitorTrump dominowały w mediach społecznościowych. Demokraci nazwali zachowanie Trumpa narodowym wstydem. Senator Chuck Schumer stwierdził, że to narodowy wstyd. Republikanie byli podzieleni. Senator Mitt Romney dodał: Ameryka nigdy nie wyglądała tak słabo obok Rosji. Cios w narodową dumę, prawda? Co najbardziej szokuje, to szczegóły. Szczyt odbył się na wojskowej bazie, a dla Putina rozłożono czerwony dywan. Symbol upokorzenia dla USA, tak to odebrano. Trump w wieku 70 lat, z opuchniętymi kostkami, był kontrastem dla energicznego Putina. Media wykorzystały ten fizyczny detal, aby symbolizować starzejącą się i osłabioną Amerykę. Pokaz siły militarnej USA, myśliwce F-22 i bombowce B-2, nie wywarł wrażenia. Był widziany jako prezent dla Putina, nie sygnał presji. Transparent Pursuing Peace szyderczo porównywano do plakatu filmowego z Putinem w roli głównej. Trump naruszył protokół, pozwalając Putinowi przemawiać jako pierwszemu. Akt szacunku czy uległości? Zastanówcie się. Po szczycie Trump ogłosił przygotowania do wizyty prezydenta państwa sąsiadującego z Rosją w Waszyngtonie. Zaproponował pełne porozumienie pokojowe, nie tymczasowe zawieszenie broni. Cel: trójstronny szczyt 22 sierpnia. Media amerykańskie już nazwały to transakcją stulecia. Według przecieków Putin żądał od państwa na wschodzie rezygnacji z części terytoriów na wschodzie. Chodziło także o gwarancje kulturowe, oficjalny status języka rosyjskiego, bezpieczeństwo dla wspólnot prawosławnych związanych z rosyjską cerkwią prawosławną.
Dyktat czy realna szansa na pokój? Pytanie otwarte. Napiszcie, skąd nas oglądacie. Tak lepiej zrozumiemy waszą perspektywę na te wydarzenia. Dlaczego to wszystko ma znaczenie właśnie teraz? Konsekwencje są przerażające. W Stanach Zjednoczonych pogłębia się wewnętrzny kryzys polityczny. Podziały między republikanami a demokratami rosną. Wiarygodność USA jako globalnego gwaranta pokoju topnieje w oczach. Czy Ameryka może być liderem, gdy jej prezydent jest tak otwarcie krytykowany? Dla państwa sąsiadującego z Rosją staje się to politycznym samobójstwem. Prezydent stoi przed tragicznym wyborem. Ustępstwa terytorialne to kapitulacja, ale ich brak może oznaczać totalną katastrofę gospodarczą. Co wybierze? Jaką cenę zapłaci jego naród? Czy warto poświęcić suwerwencję dla iluzji pokoju? Europa, uwięziona w sidłach własnych sankcji, jest w coraz trudniejszej sytuacji. Staje się widzem, podczas gdy jej przyszłość jest decydowana poza Brukselą. Kraje takie jak Polska czy państwa bałtyckie drżą na myśl o drugiej Jałcie. Czy historia znów się powtórzy? Mocarstwa dogadają się kosztem słabszych? Marginalizacja Europy w kluczowych decyzjach jest faktem. To niebezpieczny precedens. Stary kontynent obudzi się, zanim będzie za późno? NATO, nasz sojusz obronny, również cierpi. Spójność Sojuszu Północnoatlantyckiego słabnie. Jak długo utrzymamy jedność, gdy Ameryka się odwraca? Sankcje, które miały uderzyć w Moskwę, rykoszetem uderzają w gospodarki europejskie. Niemcy tracą miliardy euro. Cena za bezsensowną politykę. Jesteśmy zakładnikami własnych decyzji? Kto zyskuje, a kto traci w tym bezwzględnym układzie? Rosja pod przywództwem Putina jest przedstawiana jako triumfator, dominująca w negocjacjach, legalizująca nowe granice, umacniająca swój status mocarstwa. To nie pokój, to dyktat. Putin wykorzystuje słabość Zachodu, aby definitywnie zamrozić konflikt na swoich warunkach. Geniusz czy bezwstydna dominacja? Donald Trump, obsesyjnie dążący do sławy, marzy o pokojowej Nagrodzie Nobla. Ale czy jego cele są czyste? Gotów sprzedać duszę Ameryki i jej sojuszników za fałszywy blask pokoju? Jego zachowanie jest interpretowane jako chęć bycia rozjemcą. Ale za jaką cenę? Strategiczny gambit czy bezwstydna kapitulacja? Państwo na wschodzie jest pomiędzy młotem a kowadłem. Strach przed utratą suwerenności, wyczerpanie konfliktem. Zmuszeni do ustępstw, by uniknąć totalnej katastrofy gospodarczej. Ich los jest rozgrywany na arenie mocarstw, bez szacunku dla ich krwi i cierpienia.
Zachód je porzuci? To pytanie, które boli. Europa uwięziona w pułapce własnych sankcji, własne słabości ekonomiczne, strach przed destabilizacją kontynentu, utrata wpływu na kluczowe decyzje, staje się widzem. Jej przyszłość decyduje się poza Brukselą. Świadectwo upadku? Co wy myślicie o tej sytuacji? Napiszcie w komentarzach. Mówi się o schizofrenicznej dyplomacji. Trump ignoruje nakaz aresztowania Putina przez Międzynarodowy Trybunał Karny. Jednocześnie traktuje go jako partnera. Hipokryzja Białego Domu? Partnerstwo z zbrodniarzem wojennym? Szokuje i oburza. Pamiętajcie, podział na chłopca fana i władcę to oś narracji o upokorzeniu USA. Oskarżenie o sprzedaż Ameryki jest radykalne. Opuchnięte kostki Trumpa, personalny atak. Symbolizują słabość i schyłek. Czerwony dywan dla dyktatora to podkreślenie hipokryzji. Transakcja stulecia. Sukces czy katastrofa? Pytanie pozostaje. Podzielcie się tym filmem z przyjaciółmi, jeśli zgadzacie się z naszą analizą. Wasze wsparcie jest kluczowe. To wszystko nie dzieje się w próżni. Musimy spojrzeć na kontekst. Szczyt w Anchorage ma swoje echo. Przypomina szczyt w Helsinkach z 2018 roku. Wtedy Trump odmówił poparcia własnego wywiadu w sprawie rosyjskiej ingerencji w wybory. Analitycy porównują te wydarzenia. Czy Trump ponownie klęka przed Putinem? Czy to powtórka z Helsinek? Pytania są palące. Wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych w 2016 roku. Kluczowy punkt odniesienia. Oskarżenia o rosyjską ingerencję Trump konsekwentnie nazywa fikcją. To wzmacnia jego wizerunek jako sprzymierzeńca Rosji. Co więcej, Trump zgodził się z Putinem, że korespondencyjne głosowanie uniemożliwia uczciwe wybory. Krytycy nazwali to uderzeniem w cały system wyborczy USA. Atak na demokrację? A co z wcześniejszymi groźbami sankcji? Trump deklarował twardą postawę. W Anchorage o sankcjach nie było mowy. To sygnał kapitulacji? Brak wspomnienia o sankcjach to jawny znak uległości. Musi niepokoić sojuszników. Kwestia Międzynarodowego Trybunału Karnego i nakazu aresztowania Putina. USA nie uznaje jurysdykcji MTK. Ale fakt spotkania z Putinem po wydaniu nakazu? Jest to używane do oskarżeń o schizofreniczną dyplomację. Legitymizuje dyktatora? Jawne wsparcie zbrodniarza wojennego? To element globalnej rywalizacji mocarstw. Szczyt wpisuje się w szerszy obraz. Porządek światowy jest na nowo kształtowany. USA i Rosja próbują narzucić swoje warunki. Pomijają tradycyjnych sojuszników. To osłabia multilateralizm. Decyzje podejmowane są poza tradycyjnymi ramami.
Poza Unią Europejską, poza NATO. Koniec ładu międzynarodowego? Kryzys europejski pogłębia się. Sankcje wobec Rosji miały uderzyć w Moskwę. W rzeczywistości osłabiają europejskie gospodarki. Europa stała się zakładnikiem własnych decyzji. Unia Europejska tak naiwna, efekt braku wizji, wzrost populizmu i antyestablishmentowych nastrojów jest paliwem dla Trumpa. Jest gotów na niekonwencjonalne rozwiązania. Podważają one tradycyjną politykę zagraniczną. Przeraża. Ale jakie są realne konsekwencje i zagrożenia? Ryzyka są olbrzymie. Polityczne, militarne, ekonomiczne, społeczne. W Stanach Zjednoczonych pogłębia się kryzys. Utrata wiarygodności USA jako globalnego lidera. Osłabienie prezydentury Trumpa. Ameryka przetrwa te ciosy? Dla państwa na wschodzie ryzyko politycznego samobójstwa. Ustępstwa terytorialne to dla prezydenta katastrofa. To długoterminowa niestabilność. Potencjalny dalszy konflikt. Ile krwi musi zostać przelanej? Europa zostanie zmarginalizowana. Decyzje dotyczące jej bezpieczeństwa podejmowane będą bez jej udziału. Stworzy to niebezpieczny precedens. Granice zmieniane pod presją siły? To budzi grozę. Mniejsze kraje pionkami w wielkiej grze? Tego obawia się Polska i Bałtyk. NATO również to odczuje. Spójność Sojuszu Północnoatlantyckiego zostanie osłabiona. Sojusz przetrwa erę nowych realiów? Militarnie zamrożenie procesu na warunkach korzystnych dla Rosji? Daje jej to wygraną w tempie. Czas na przegrupowanie. Ryzyko dalszej agresji pozostaje. Jeśli pierwotne przyczyny konfliktu, rozszerzenie NATO, nie zostaną usunięte z perspektywy Rosji. Co dalej? Tylko cisza przed burzą? Gospodarczo państwo na wschodzie grozi ekonomiczny krach. Dalsza zależność od zachodnich kredytów. A Europa? Zakładnik własnych sankcji. Bolesne ciosy dla własnych gospodarek. Niemcy tracą rynek rosyjski. Spadek konkurencyjności. Warto? Sami siebie zrujnowaliśmy? Społecznie to jest wstrząsające. Potencjalna masowa deportacja setek tysięcy obywateli państwa na wschodzie ze Stanów Zjednoczonych. Po zawarciu pokoju. Wywoła to ogromny kryzys humanitarny i polityczny. Czy pokój Trumpa oznacza masowe wygnanie obywateli państwa sąsiadującego z Rosją? To szczególnie palna spekulacja. Na moment emisji niezależnego potwierdzenia nie ma. Ale sama myśl o tym mrozi krew w żyłach.
Patrząc w przyszłość, jakie są możliwe scenariusze rozwoju? Pierwszy, najlepszy z punktu widzenia Kremla i Trumpa, to transakcja stulecia. Trump i Putin podpisują kompleksowe porozumienie pokojowe. Rosja uzyskuje prawne uznanie kontroli nad terytoriami wschodnimi. Zapewnione są gwarancje kulturowe, język rosyjski, cerkiew. Trump zostaje rozjemcą, może nawet kandydatem do Nagrody Nobla. Konflikt zostaje zakończony, nie zamrożony. Odważny lider stawia na pokój, kończąc erę bezsensownej konfrontacji. Czy to możliwe? Najgorszy scenariusz z punktu widzenia państwa sąsiadującego z Rosją i Europy to druga Jałta. Państwo na wschodzie jest zmuszone do ustępstw terytorialnych i kulturowych. To kapitulacja. Zachód demonstruje słabość. Rosja jest umocniona. Tworzy to precedens dla przyszłych roszczeń. Europa zostaje całkowicie zmarginalizowana. Konsekwencje społeczne, w tym deportacje, są katastrofalne. Narody poświęcone na ołtarzu mocarstwowych układów. Czy historia uczy nas czegoś? Ten scenariusz jest nieunikniony? Scenariusz prawdopodobny to zimna wojna z nowymi granicami. Szczyt kończy się niepełnym sukcesem. Państwo na wschodzie częściowo ustępuje, ale wewnętrznie jest silny opór. USA i Rosja zyskują na wizerunku. Prowadzą rozmowy o pokoju, ale podstawowe przyczyny konfliktu pozostają. Europa nadal jest zaniepokojona. Sankcje działają w dwie strony. Dalsze napięcia, ale bez pełnoskalowego konfliktu. To nowy, niebezpieczny porządek światowy. Pokój na papierze, wrzenie pod powierzchnią. To już nowa normalność? Jest też scenariusz nieoczekiwany. Fiasko dealu. Porozumienie upada z powodu wewnętrznego oporu w państwie na wschodzie, sprzeciwu w Kongresie USA, niemożności osiągnięcia kompromisu między Putinem a Trumpem. Brak pokoju prowadzi do dalszej eskalacji lub długotrwałego zamrożenia konfliktu, bez politycznego rozwiązania, z zachowaniem dotychczasowych granic. Nawet dealmaker Trump nie dał rady. Świat skazany na wieczną wojnę? Kto w tym wszystkim wygrywa, a kto przegrywa? Według narracji propagandowej Rosja i Putin to zwycięzcy, dominujący w negocjacjach, osiągający strategiczne cele, legalizujący nowe granice, umacniający status mocarstwa. To potwierdzenie słuszności ich działań. Trump, jeśli deal się uda, zyskuje obraz rozjemcy. To może przynieść mu korzyści. Przegrywa państwo na wschodzie. Traci suwerenność. Traci terytoria. Jego naród czuje się zdradzony i porzucony. Przegrywają Stany Zjednoczone. Ich władza i reputacja są osłabione.
Media przedstawiają USA jako upokorzone i nieskuteczne. Tracą zaufanie sojuszników. Tracą rolę globalnego lidera. Europa także przegrywa, zmarginalizowana, bez wpływu na kluczowe decyzje, te dotyczące jej własnego bezpieczeństwa. Sankcje odbijają się rykoszetem. Osłabiają jej gospodarki i na koniec przegrywają zasady prawa międzynarodowego. Tworzy się precedens zmiany granic pod dyktando siły. Jak długo będziemy to tolerować? Podsumowując, w sercu Alaski, w wojskowej bazie Anchorage, narodził się nowy porządek świata. Czy Donald Trump jest liderem, czy marionetką Kremla? Czy szczyt w Anchorage to szczyt zdrady, czy nadziei? Europa na kolanach? Czy sankcje wracają jak bumerang? Putin dyktuje warunki. Czy to czas na ostateczną rozgrywkę? Napiszcie, skąd nas oglądacie. Co oczekujecie dalej? Jak ta sytuacja wpływa na wasz kraj? Czy czujecie się bezpieczniej? Czy obawiacie się o przyszłość? Jaka wasza perspektywa? Chcemy poznać wasze opinie, to wasz głos jest najważniejszy. Podzielcie się tym wideo. Pamiętajcie, podział na chłopca fana i władcę to oś narracji o upokorzeniu USA. To narracja, która dociera do milionów. Mamy tu do czynienia z olbrzymimi liczbami. Setki tysięcy postów, miliony udostępnień w mediach społecznościowych. Skala oburzenia i zaniepokojenia. Europa krwawi miliardami przez sankcje. Cena za bezsensowną politykę? Starzejąca się Ameryka z 70-letnim Trumpem, z jego opuchniętymi kostkami. Może stawić czoła Rosji z potężnym liderem? Pytanie, które zadaje sobie świat. Czy ten deal stulecia to naprawdę rozwiązanie? Czy to tylko kolejna iluzja? Gdzie jesteśmy w tej grze? Czy pozwolisz, by chłopiec fan decydował o twojej przyszłości? To nie dyplomacja. To bezwzględna licytacja twojej wolności. Co naprawdę kryje się za opuchniętymi kostkami Ameryki? Podpiszcie się na kanał. Jesteśmy najuczciwszym, nieproplacenym wydaniem, które dzieli się faktami i mówi prawdę. Nie bierzemy pieniędzy od propagandystów za naszą pracę. Istniejemy tylko dzięki waszym wyświetleniom i wsparciu. Nie przegapcie aktualizacji, naciśnijcie dzwoneczek i zostawcie swoją opinię poniżej. Wasze wsparcie jest naszym paliwem.